Szczęść Boże. Ewangelii Gaudium o głoszeniu Ewangelii w dzisiejszym świecie. To kolejne nasze spotkanie. Jesteśmy w czwartym rozdziale tej adhortacji, pięknego tekstu programowego papieża Franciszka o społecznym wymiarze ewangelizacji, o społecznym wymiarze kerygmy, kerygmatu. Dziś zapraszam Was do szczególnej refleksji, a mianowicie Franciszek w dalszej części tego czwartego rozdziału mówi o dobru wspólnym i pokoju społecznym. Odnosi swoją myśl do poszukiwania pokoju i rozwoju społeczeństw, grup ludzi, ale także rozwoju tego, co związane z Kościołem, z dziełem ewangelizacji, z różnymi innymi dziełami w Kościele. I na ten właśnie aspekt w sposób szczególny chciałbym zwrócić uwagę, ale żebyśmy pamiętali o tym właściwym kontekście. A więc Ewangelia dotyka całości życia, różnych obszarów życia ludzi, zarówno w wymiarze indywidualnym, wspólnotowym, tym w Kościele, ale też tym społecznym. Franciszek zaczyna od tego, że pokój nie może być pojmowany jako irenizm, czy jako zwyczajny brak przemocy, ale ma być wynikiem działania Ducha Świętego i poszukiwania przez ludzi pokoju, pojednania, współpracy, dobra wspólnego. I formułuje Franciszek cztery zasady, które naprawdę są no, fenomenalne. Warto je zastosować do różnych obszarów swojego życia, także tego osobistego. I myślę, że przyjmując te cztery zasady, przeglądam tu właśnie tekst adhortacji i spoglądam na te najważniejsze punkty tych czterech zasad, stosując je możemy realnie poprawić jakość naszego życia osobistego, rodzinnego, kościelnego, społecznego. A wszystko w tym kontekście właśnie pokoju i dobra wspólnego. Od czego trzeba zacząć? Pierwsze. Czas jest ważniejszy niż przestrzeń.
To napięcie między pełnią a ograniczeniem. Ta zasada jest fundamentalna i bardzo trudna dla współczesnego człowieka, który chce już, natychmiast. Coś postanawia, coś zapragnie i już chce mieć efekt, już chce posiadać dane dobro. To dotyczy wymiaru takiego bardzo przyziemnego, tak? Szybkie jedzenie, najlepiej szybkie awanse, szybkie rozwiązania problemów, ale też szybkie doświadczenia. Natychmiast. To degraduje człowieka, nie pozwala, żeby dane dobro zakorzeniło się w sercu i zyskało właściwe fundamenty. Franciszek mówi więc, przyznanie prymatu przestrzeni prowadzi do szaleństwa, by wszystko rozwiązać natychmiast. Przyznanie prymatu czasowi oznacza zajęcie się bardziej rozpoczęciem procesów niż posiadaniem przestrzeni. Czas jest ważniejszy niż przestrzeń. W wymiarze na przykład Kościoła, w wymiarze ewangelizacji, w wymiarze budowania wspólnot, w takim aspekcie też rodzinnym, wychowywania dzieci, trzeba dawać czas. Nie da się od razu człowieka wychować, przemienić, zmienić jego myślenie, nawyki, czy, czy jakoś sprawić, żeby całym sercem przylgnął do Ewangelii. Czas jest ważniejszy niż przestrzeń. Pozwólmy ludziom dorastać, pozwólmy ludziom iść swoim tempem. Nie znaczy to, żeby blokować rozwój albo nie stymulować tego rozwoju, ale to, żebyśmy nie mieli oczekiwań, że od razu, tak? Rekolekcje ewangelizacyjne, od razu cała parafia nawrócona. Tak? Ktoś wstępuje do wspólnoty, to od razu jego problemy będą rozwiązane. Nie. Czas jest ważniejszy niż przestrzeń. Dajmy czas. Twórzmy nasze życie, bierzmy nasze życie we właściwym horyzoncie. Wiemy, dokąd zmierzamy, wiemy, jaka jest meta, to jest nasze życie wieczne, życie z Panem Jezusem. A tu na ziemi potrzebujemy dorastać, potrzebujemy wzrastać, a do wzrostu jest potrzebny czas. Druga zasada. Jedność jest ważniejsza niż konflikt. No z tym też wielu ludzi ma problem, bo konflikty się zdarzają i zdarzać będą. Niekoniecznie te ogromne i wielkie, tak, ale konflikty, które po prostu wynikają ze zderzenia opinii, oczekiwań, no po prostu z tego, że no jesteśmy jacy jesteśmy, tak? Obarczeni również grzechem, Nie wszystko czynimy idealnie, a nieraz nawet źle. I teraz problemem jest nie sam konflikt, ale to, co z konfliktem się robi. Zarówno tym wewnątrz nas, tym wewnętrznym, ale też tym w rodzinach, w pracy, w kościele. Franciszek mówi, że jedność jest ważniejsza niż konflikt, to znaczy muszę widzieć to, co Bóg chce, a Bóg chce, żebyśmy byli pojednani w sobie i z innymi. Ale tu pojawia się jakieś napięcie, jakaś trudność, czy wręcz no, nawet jakaś wojna, tak, którą łagodniej byśmy nazwali konfliktem. Niebezpieczną i złą drogą jest przemilczanie konfliktu, ignorowanie, czy jak Franciszek mówi też ukrywanie. Konflikt trzeba zaakceptować. Ale kiedy zatrzymujemy się na konflikcie, napisał Franciszek, tracimy poczucie głębokiej jedności rzeczywistości. Nie uciekać przed konfliktem. Nie uciekajmy przed sytuacjami trudnymi. Nie zaprzeczajmy, że to się zdarzyło, że to trwa, ale trzeba to przepracować. W jaki sposób? Właśnie przez rozwijanie ducha komunii. Wznieść się ponad powierzchnię konfliktu, dostrzec najbardziej tą najgłębszą godność innych ludzi. To jest recepta Franciszka na rozwiązywanie konfliktu. Oczywiście nie zawsze to jest łatwe. Skuteczne, najlepsze rozwiązanie konfliktu jest wtedy, kiedy no, obie strony, czy, czy więcej stron zaangażowanych w konflikt dochodzi do tego samego i jest pojednanie. Niemniej jednak, nawet jeśli jeszcze tego nie ma, to już możemy się wznieść ponad konflikt. To nie znaczy, żeby go zaprzeczyć, to nie znaczy, żeby zignorować. W tym rozwiązywaniu konfliktu, w tym wznoszeniu się ponad konflikt chodzi o godność człowieka, chodzi o, o to, żebyśmy nie zdusili w sobie tego pragnienia Jezusa, które On złożył w nasze serce, pragnienie miłości i jedności. No niewątpliwie bez Ducha Świętego to się oczywiście nie da rady zrobić i, i, i dlatego Franciszek napisał, że głoszenie pokoju to nie głoszenie pokoju wynegocjowanego, ale przekonania, że jedność ducha zestraja wszystkie różnice. Różnice są czymś błogosławionym, kiedy prowadzą do jedności, czy kiedy są zjednoczone, tak, że są różne drogi, czy różne wrażliwości, tak, różne doświadczenia, ale wszyscy zmierzają w tym samym kierunku.
No, to jest właśnie katolickość, tak? Ale te różnice nie mogą ze sobą, <laughs> byśmy powiedzieli, walczyć i, i, i jakoś wzajemnie siebie atakować. Trzecia zasada. Rzeczywistość jest ważniejsza od idei. O, to bardzo piękna zasada, jakże istotna dla naszego życia. Można ją źle zinterpretować, źle przyjąć, a mianowicie w taki sposób, że to, co pragmatyczne, to, co użyteczne, jest ważniejsze. Nie o to chodzi Franciszkowi. Problem polega na tym, że niejednokrotnie mamy jakieś idee, jakieś pragnienia, jakąś, byśmy powiedzieli, wizję małżeństwa, pracy, wspólnoty, kościoła, ewangelizacji. I nie zauważamy, realizując czy dążąc do realizacji tej idei, wszystkiego, co jest po drodze. Nie zauważamy ludzi, nie zauważamy ich ograniczeń, nie zauważamy tego, że, że może to jeszcze nie ten moment na takie czy inne działanie. I dlatego Franciszek mówi, żebyśmy nie zaniedbywali idei, ale że rzeczywistość jest ważniejsza od idei. Idea od, oderwana od rzeczywistości rodzi nieskuteczne idealizmy i nominalizmy. No i to nie jest właśnie tak, że, że mamy ideę człowiek zewangelizowany to jest człowiek taki, taki, taki. Ten już przeżył takie rekolekcje, takie rekolekcje, to powinien już w taki i w taki sposób reagować. I nie patrzę, jak człowiek wzrósł, nie patrzę, co przeżywa dzisiaj, tylko że widzę, on już powinien tak, a nie inaczej postępować. No i wtedy rodzą się frustracje, rozczarowanie, ale też taki rozjazd pomiędzy teorią a życiem. No i z tym zmagamy się czasem w Kościele, że może bardziej pasterze, czyli my jako duchowni, czy czasem liderzy wspólnot, patrzą bardziej idealistycznie na rzeczywistość, a nie zawsze dobrze zbadamy realia danej grupy, danej społeczności, danego kraju czy regionu. No i znowu pojawiają się rozczarowania, frustracje, kiedy coś nie wychodzi, albo że propozycje ewangelizacyjne, propozycje duszpasterskie Kościoła rozmijają się z oczekiwaniami, a może nawet z możliwościami przyjęcia ze strony ludzi. Ta zasada, rzeczywistość jest ważniejsza od idei, ma swoje zakorzenienie bardzo mocno w teologii i Franciszek mówi o tym, że, że wcielenie Słowa, to, że Słowo stało się ciałem, że weszło w rzeczywistość ziemską, cielesną, ludzką, ze wszystkimi ograniczeniami, jest podstawą właśnie tego, byśmy bardzo mocno rozpoznawali rzeczywistość, byśmy mocno stąpali po ziemi, tak? I byśmy mieli ideę, ale żeby nie tworzyć idealizmu, bo to oddala nas od życia. No i wreszcie czwarta zasada. Całość jest ważniejsza niż część. To napięcie między y, czymś globalnym, powszechnym, a lokalnym, y, to dotyczy zarówno świata. Y, Widzimy, jak w takim wymiarze na przykład ogólnoświatowym dyskusje o klimacie i, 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 i walki o czystą wodę, czyste powietrze i jakie są napięcia, tak? Bo, bo, bo różne kraje mają różne oczekiwania, możliwości, tak? I widzimy to ścieranie się poglądów, oczekiwań, oczekiwań także zysków, co tu dużo mówić, ewentualnie strat. A to dotyczy też Kościoła, tak? Mamy Kościół w wymiarze powszechnym i ten Kościół lokalny, czyli konkretną diecezję, czy wewnątrz tej diecezji parafie, czy różnego rodzaju wspólnoty, inne rzeczywistości eklezjalne. I teraz sztuka polega na tym, żeby zestroić to, co takie dotyczące mniejszej grupy ludzi, to, co lokalne, z tym, co globalne. I tu nie może być napięcia. I teraz Kościół nie polega na takim zunifikowaniu wszystkich, ale też nie może polegać na tym, że, że to będzie tylko suma różnych lokalnych tradycji, zwyczajów i idei. Nasze serce ma bić w takim dwurytmie. To, co tu nasze, wokół nas, z tym, co całościowe, powszechne. I, i bardzo trafnie Franciszek to podsumowuje. Pracujemy w tym, co małe, bliskie, ale w szerszej perspektywie. A więc na przykład ewangelizujemy gdzieś tu blisko, budujemy wspólnotę na naszym terenie, ale nie możemy zapominać o całym Kościele. Rozwijamy jakieś lokalne tradycje pobożnościowe, ewangelizacyjne, liturgiczne, ale nie możemy stracić sprzed oczu szerokiej perspektywy, którą jest życie Kościoła powszechnego. I, i, i tu piękny obraz daje Franciszek, a mianowicie, że wzorem nie będzie tu kula, ale wielościan, który odzwierciedla położenie wszystkich partykularyzmów, które zachowują w nim oryginalność. Czyli nie można zdusić tego, co lokalne, ale to, co lokalne, takie bliskie, takie byśmy powiedzieli nasze, dotykalne, winno być rozpatrywane, przeżywane, podejmowane w perspektywie całości. To jest Kościół właśnie. Jak bardzo potrzebujemy też i tej zasady, Że całość jest ważniejsza niż część. To jest tak samo jak w Ewangelii, jak w Słowie Bożym. Jakieś szczególne fragmenty nam przypadają do gustu, przemawiają do nas, ale nie możemy ograniczyć przyjmowania Słowa Bożego tylko do tych wybranych fragmentów. Bierzemy pod uwagę całość i to, co jest dla mnie bliskie, to, co jest szczególnie dla mnie ważne, biorę w perspektywie całego objawienia. I w Kościele to, co jest dla mnie bliskie, to, co jest dla mnie ważne, to, co w sposób szczególny mnie niesie, biorę w perspektywie doświadczenia całego Kościoła. No i to, co gdzie indziej mówi Franciszek, że nie możemy absolutyzować własnego doświadczenia, ale to własne doświadczenie zestrajamy z doświadczeniem innych, z doświadczeniem całego Kościoła. Zachęcam Was, weźcie do ręki Evangelii Gaudium, no i te zasady jakoś tak odnieśmy do siebie, do swojego własnego życia w różnych jego aspektach. To nie jest wiele stron, ale wielka treść. Czas jest ważniejszy niż przestrzeń. Jedność jest ważniejsza niż konflikt. Rzeczywistość jest ważniejsza od idei, całość jest ważniejsza niż część. Co weźmiesz dla siebie? Życzę dobrej refleksji, życzę radości wiary, radości Ewangelii i nie zapomnijcie w swojej modlitwie o papieżu Franciszku. Pozdrawiam serdecznie.